Dzień dobry. Uprzejmie informuję, że w ramach akcji Szybki P I T w Urzędzie Skarbowym w Tomaszowie Mazowieckim w sobotę w dniu szesnastego marca dwa tysiące trzynastego roku w godzinach od dziewiątej do trzynastej zorganizowany zostanie Dzień Otwarty. W tym dniu pracownicy Urzędu Skarbowego będą czekali na wszystkich, którzy potrzebują pomocy przy wypełnianiu zeznania. Mają pytania i wątpliwości dotyczące rozliczenia rocznego za rok dwa tysiące dwunasty lub po prostu chcą, korzystając z dnia wolnego od pracy, złożyć zeznanie podatkowe. Będzie można również załatwić między innymi sprawy z zakresu podatku dochodowego od osób prawnych, podatku V A T, rejestracji podatników i aktualizacji danych, podatków od spadków i darowizn oraz czynności cywilnoprawnych, jak i rachunkowości podatkowej. Punkt kasowy prowadzony przez Bank Spółdzielczy będzie czynny w tym dniu w godzinach od dziewiątej do trzynastej. Zapraszamy także wszystkich chętnych do przesłania zeznania drogą elektroniczną, korzystając z tak zwanej e-deklaracji na stanowisku komputerowym. Jest to łatwy, szybki i bezpieczny sposób, nie wymaga on podpisu kwalifikowanego oraz zapewnia wcześniejszy zwrot podatku. Ponadto w dniach dwudziestego dziewiątego i trzydziestego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku Urząd Skarbowy w Tomaszowie Mazowieckim będzie czynny w wydłużonych godzinach, to jest od siódmej trzydzieści do osiemnastej. Serdecznie zapraszamy i wyrażamy nadzieję, że Dzień Otwarty w Urzędzie Skarbowym spełni Państwa oczekiwania i potrzeby.